Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku ze Storage Huntera. Eee, tak, wiecie co się stało? Eee, gra dostała kolejny update, tak. I wiecie co w nim naprawili? Domek nie psuje już save'a. Zobaczcie, ile mamy legendarek. E, więc ja pomyślałem, że i tak nie będę kupował na razie tego domku, bo on i tak jest trochę pusty, dużo mi nie zmienia e, ten dom, a chcę sobie tutaj te legendarki odkryć, e, więc dzisiaj mam nadzieję, że jakkolwiek zbliżymy się do tego celu. <clears throat> Przepraszam, chrypę mam, przeziębiony jestem. No i powiem wam tak. Miałem nagrany odcinek, w którym już mówię, no słuchajcie, chyba sobie daję siana na razie z tą grą, aż będzie jakiś content i tak dalej, i tak dalej. Ale no chciałbym jeszcze jakieś piątki tutaj odkryć tak naprawdę. I, i w sumie mogło być dzisiaj nawet z tego co widzę. Ale jest czwórka, no nie ma dzisiaj piątki, ale już powoli mamy trzydziesty piąty level. Więc powoli, powoli będą te piąte levele tak naprawdę. Zobaczmy, co, jak tu wygląda sytuacja. No sytuacja jest taka, że mamy towaru po uszy, nie? Po uszy towaru mamy pełnego, nie? Plus mamy dwa tysiące osiemset, zbliżamy się cały czas. Oho, witamy znowu, apka y, laguje. Narzędzia. Y, zbliżamy się do czwartego poziomu weryfikacyjnego narzędzia. Y, więc to jest coś, co chcemy. Kurde, no czemu nagle apka laguje? Y, ja myślę, że tak. Bo ja, wiecie co? Ja założyłem, twórcy robią co dwa trzy dni hotfixy. Oni robią chyba, oni wydali już chyba z czwartego, piątego hotfixa i powiem wam tak, zamiast wziąć się za robotę, naprawić wszystkie rzeczy, dać jednego nawet na tydzień update'a z hotfixami, to oni tak, ktoś im zgłosi błąd tego, oni wypuszczają, to codziennie coś mi się kurwa tutaj pobiera do tej gry, takiego pięć megabajtów, dwa megabajty, dwadzieścia megabajty. To są takie hotfixy, wam powiem. To są takie hotfixy, że no tak to wygląda, no tak to wygląda. Więc ja uważam, że ta gra ma jeszcze potencjał potężny. Zajrzymy sobie na tą trójkę? Zajrzymy sobie na tą trójkę. Ona ma potencjał, yy, ale musi się dotrzeć jeszcze, nie? E, ludzie zgłaszali problem z domkiem, domek działa. Aha! Jeszcze wiecie czemu ta, ta chata jest pusta? A czy inaczej? Wiecie co y, niektórzy z twórców na Discordzie mówią y, na, na to, że te chaty są praktycznie puste, tylko jest łóżko do skipowania nocy? No bo wiesz, y, możesz pełno sprzętu wylicytować, na przykład kuchnię, to sobie umebluj. Tak. Czyli po prostu jak mamy w kontenerach jakieś, y, jakieś meble, jakieś, wiesz, kanapa, stoliki, możemy zabierać to do domu. I sobie meblować.
No i... Okej, <laughs> okej. No spoko. No nie wpadłem nawet na to. No, no co, będziemy tak sobie układać tak po prostu, tak? I potem będziemy w to wbiegać, tak? Znaczy, no zobaczymy, jak to będzie działać, co nie? Ja spróbuję tak zrobić, ale mówię, najpierw chcę te narzędzie, żeby legendarek, bo ostatnio dużo legendarek się wala, więc chcę to po prostu najpierw narzędzie sobie ogarnąć. Zobaczymy tę trójkę, kupię tylko dla samych dobrych rzeczy. A takie widzę, że mogą być, bo tego czegoś nie widziałem. Dobra, no kupujemy to. Plus jeszcze twórcy zapowiadają na Discordzie, że zrobią tak, że będzie na najwyższym poziomie toolsów, będziesz w jednym kliknięciem naprawiał do najlepszego stanu, a nie, że musisz trzy razy to naprawiać. Wiecie, o co mam na, mam, co mam na myśli?
Yep.
Chyba wiecie, nie? Dobra, moją. Dobra, masz tysiaka i dawaj mi to. Co chwilę dostaję bardzo dużo renomy, więc istnieje szansa, że dostaniemy to. On, ono tu jeszcze ma animację cieszenia się. No, gra jeszcze potrzebuje troszeczkę więcej dotarcia się. Moim zdaniem oni, oni sami nie grali w swoją grę, moim zdaniem, bo te hotfixy, które oni wypuszczają, to są rzeczy, które wystarczy dwadzieścia godzin pograć i wszystko wiesz. A skoro oni tego nie wiedzieli, oni sami nie grają w swoje gry. Sami nie grają w swoje gry. No chyba, że dobra, widzimy błąd, ale niech se pograją, jak nam zgłoszą, to wtedy to zrobimy. No, no chcę wierzyć, że, tak, że takiej polityki nie mają, nie? Że dobra, może być rozjebane, jak zgłoszą, to naprawimy, bo to, to, to jest najbardziej debilna polityka, jaka może być. Dobra, to są same, same te, tu jeszcze tylko taka ta. O, i, i właśnie to naprawianie. Ludzi wkurwia, że muszą cztery razy klikać i ma być zrobiony instant, że jedno klikasz i masz najwyższy poziom. I to nie chodzi o to, że, żeby ułatwić, nie, to chodzi o to, że jak już masz wszystkie narzędzia, to naprawdę musisz kurwa więcej klikać niż, niż, niż tego warte i to jest po prostu głupie. Mm, I ja się z tego cieszę, tak, bo to serio trochę takie, wiesz, że ja już na przykład nie biorę tych zielonych rzeczy, bo no, no to mi nie opłacalne, ale no sam fakt, że no, że oni słuchają, słuchają, póki co słuchają ludzi, jest okej. No ja mam nadzieję, że po prostu o, że oni będą większe robić update'y, bo na razie to jest tak. Poniedziałek hotfix, środa hotfix, czwartek hotfix, sobota hotfix, to jest takie coś. Mm, więc na razie nie spodziewałbym się kontentu. Unikat.
No już nam to bardzo oddało, nie? I tu też, o Jezu. No i zobacz, ja to podwoiłem na samej wartości rynkowej, a przecież sprzedawane są to drożej. I ja się cieszę, wiecie co, ja się cieszę, że oni zrobią naprawianie na jeden klik do najlepszej jakości. Ja to się cieszę. Bo, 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 bo jak masz za darmo to naprawianie, to po co miałbyś chcieć tylko na jeden poziom ulepszyć, co nie? Logika. Ale ja bym chciał, żeby bardziej to było takie, że wiesz, że płacisz, że, że to nie jest o klik i siema, klik i siema. Yy, ale no myślę, że tu trochę muszę popracować sobie nad ekonomią, bo ja y, tutaj będę coraz bogatszy, nie? Ja rozumiem, że o to chodzi, ale to mają być wojny magazynowe. Na przykład naj, najlepszy ten okres gry, w którym grałem, to był ten, w którym ja walczyłem o każdy dolar, kurwa. Te pierwsze levelowe aukcje, gdzie naprawdę o wszystko się walczyło i można było stracić i w ogóle. I miałeś takie, hmm, czy się opłaca wejść, czy nie. To było zajebiste, z kolegą tak, no dobra, to max czterysta, nie, bo nie zarobimy na tym. Wiesz, takie rozkminy. A tutaj ja mogę kupić każdy syf, naprawić to za darmo na, do najlepszego stanu prawie, że i siema, no i mam kurwa trzykrotność sprzed, no osiem tysięcy, zobacz. No nie, no. Dobra, to co, kupujemy narzędzia. No i mam maksymalny, nie? Mam maksymalny. Czyli no tego nawet nie chcę na razie, póki jeszcze nie wprowadzili tego naprawienia na jeden klik, bo jak ja mam kurwa sześć razy klikać, lewy przytrzymać, żeby naprawić jedną rzecz, to to już się robi trochę abstrakcja, nie? To się robi trochę taka abstrakcja dosyć spora. Czekaj, bo no. Idziemy, jedziemy po te legendarki, potem zajedziemy na czwórkę. Ja się cieszę, że oni w ogóle pracują nad tym, nie? Ale na razie to tak po prostu oni <laughs> wydadzą ci dwa hotfixy do dwóch rzeczy, które pewnie zmiana w konfigu czy coś. Wiesz, ja od strony deweloperskiej bardziej trochę ten to, to, to nie... Muszę podjechać tam. To nie jest takie jakieś... Wiecie, no, zrobiliby raz na tydzień i naprawiliby kurwa tą grę trochę, nie? A nie, że tak, wiesz, no, takie na razie to... Na razie najlepiej nie graj, tylko poczekaj sobie na update, nie? No, no, na parę update'ów, żeby to było grywalne. To tak na razie wygląda, no niestety. Aha, no i teraz ja mogę to sobie tutaj yy, nie dość, że naprawiać. No, no nie no, siemanko, witam milionerze, nie? Bilioner Simulator teraz będzie, nie? Jak ja mogę sobie legendarki naprawiać. Yy, No to ja mam tutaj dziesięć tysięcy wiozę, nie? Więc nie muszę nawet się ograniczać, że albo narzędzie, albo dom, bo ja dzisiaj kupię i to, i to prawdopodobnie, więc no. <laughs> Ojej, chociaż tego domu to na razie... O, katana bardzo fajna, super, wszystko pięknie. Piękna ta katana. W ogóle, no wszystkie te rzeczy są piękne, prawda? Piękne są, prawda? No to, to jest dziesięć tysięcy tutaj, jakby ja już powoli... No ciekaw jestem, co będzie się działo na piątych, na piątych poziomach aukcji, bo to wszystko są z czwórek tak naprawdę, nie? Więc no tu dopiero będą jaja i to niesamowite jaja. Wiecie co, ja to zamknę, żeby tu nic mi nie wyleciało, dokładnie. Tego kartonu nie bierzemy. No jedziemy wystawiać siedem legendarek, nie? No to witamy. Witamy w Billionaire Edition. Eee, no to też nie jest tak, że ja dostałem je za darmo, no z kilku aukcji zbierałem, gdy wiedziałem, że kupuję zaraz narzędzie, nie? To, to bardziej, to ten... Ej, czy my nie zaspaliśmy na czwór... na czwór... Kurde! Do siódmej się kończy, dobra, to, to nie zaśpiemy, okej. Ja już się zarejestruję. Normalnie włącz sobie apkę podczas jazdy i mamy trzy F P S y podczas jazdy. Ta apka też czasem działa dobrze, doskonale całą grę, a czasem wchodzisz i znowu nie działa. No, jeszcze jest tu sporo takich rzeczy, które tu muszą się dotrzeć, co nie? Dobra, wszystko poszło wystawione, tak, elegancko. Wezmę trochę tysięcy, yy, bo, bo wiadomo, bo to czwórka będzie. On ma osiemset, ale on teraz wystawi legendarki, więc zaraz tu będzie Billionaire Edition. No co ja wam mogę, <laughs> mogę powiedzieć, nie? Yy... No co, no możemy kupić pusty dom, żeby brać rzeczy, meble do domu, nie? Zamiast do lombardu i udawać, że go meblujemy. A czy udawać? No jakoś mi to nie robi, że to będzie, wiecie, bardziej chodzi o meble, z którym możemy mieć jakąś interakcję, usiąść czy coś, a nie, że sobie postawimy leżak, kurwa, na, na leżak na działce, żeby sobie wyglądał. No też można tak by... Ej, to jest czwórka? No to giga kiepsko to wygląda, jak to jest czwórka. Ale wygram ją dla samego expa nawet, bo stać mnie po prostu.
Yep. Come on. Que venda. Come on. Fierro viejo. Okay.
Ja, ja, ja mogę, wiesz, po dwieście, po czterysta podbijać.
Mi to nie robi, o, tysiąc to i tak by gdzieś do tyle podbili, nie? Po prostu ja zaoszczędzam ten czas, bo oni by się tutaj po dwadzieścia podrzucali, by to trwało pięć razy dłużej i no... Jakby nasi przeciwnicy nie levelują tak jak my. W sensie my sobie levelujemy, możemy sobie naprawiać to i tak dalej, a oni dalej, wiesz, oni dalej działają, że kupują wartość rynkową chujowego stanu, bo nie mają jakby tej, tej naprawiarki. Oni też powinni być bardziej agresywni na każdym levelu, nie? Brakuje tego, żeby ludzie, ci, którzy są tutaj, chcą... A co ja tu w ogóle... Za stówkę takie gówno wziąłem? Serio? Mm. Okej. Okay. Żeby oni też byli jacyś bardziej agresywni, wiesz, żeby chociaż... Okej, zbijamy kokosy, to żeby chociaż jakoś, wiesz, ciężej było kupić te kurwa czwórki i, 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 i tak dalej, no bo na razie, no, no, no stary, no oni są tak samo y, upośledzeni jak na pierwszych levelach aukcji, nie? A raczej by człowiek chciał jakieś, jakieś rywalizacje, bo to dawało fan z gry. Y, gra nie musi być prosta, to nie jest y, przepis na sukces. Przepis na sukces, właśnie najlepsze momenty tej gry, to jak ja siedziałem z Partim na kanale i kurwa na tych jedynkach, wiesz, kurde, nie wiem ile dać, podbijać jeszcze czy nie, żebyśmy nie stracili. Ja pamiętam, że na jednej aukcji straciło się parę y, stówek, no naprawdę wtedy to, o kurde, no trzeba będzie odrobić coś tam. A teraz, kurwa, ja mogę kurwa wszystko kupić, nie? Ja sobie to naprawiam do nowości i elo, no i co wy, wy możecie mi zrobić, nie? I jak ci, którzy, jak te N P C-ty, które, wiesz, oni bazują na, na tym, ile dają pod względem tego, ile to gówno warte bez naprawiania, to jak, jak tu może być jakakolwiek rywalizacja? Nie ma prawa, żeby ona była, nie? Ja, ja jakbym widział tu jakąś legendarkę, ale może mi się pomyliło, co? A, to to jest tą <laughs> legendarką. Okej. Ja chcę jechać na raz, więc pierdalam to jak leci. Yy. Więc wiecie, prawdopodobnie zrobię jeszcze jakiś odcinek, żeby pokazać wam aukcję piątego poziomu. To na sto procent zrobię odcinek, nie? Ale no na razie trzeba poczekać, aż ta gra się... Nie, nie biorę tego leżaka. Nie zależy mi. Ja już tak mam tu trzykrotność przebitkę pewnie, nie? Ale na razie no trzeba poczekać, aż przejdą z codziennego hotfixowania.
Z codziennego hotfixowania do, do jakiegoś, wiesz, content update'ów, nie? Content update'ów, dokładnie. Bo jeśli oni myślą, że mi po piątkach będzie się chciało jechać do miasta, żeby level, levelować te gówniane śmieci za sto dolarów, w momencie, gdy ja jestem bogaty, to się mylą. Nie, nie czuję satysfakcji i frajdy z tego, żebym licytował śmieci teraz takie, nie? Dobra, wkładamy to wszystko tutaj, boom. No i co? I witamy kurwa w raju, nie? Pewnie tutaj już parę tysięcy, co? A nie. Dziwnym trafem nikt nie przychodził. Okej. Tu to wchodzi w tekstury trochę jakby coś, ale okej. Okay. A te legendarki się wystawiają? No wszystko się powoli wystawia, okej. A to? Dobra. Wszystko się powoli te legendarki wystawiają. A gdzie te pałki tych legendarek? Gdzie ta katana? Bo tu niby się wszystko wystawia. Tarcza, o, jest katanka. Są te, te, te teleskopy, a nie pałki. Okej, no więc no jakoś to działa. Pojemność magazynu, okej, czyli jedna rzecz się nie wystawiła jeszcze, bo nie ma pojemności, to taka duża rzecz. Ona potrzebuje tutaj miejsca na materacach. No. Słuchajcie, to tyle chyba w tym odcinku, wydaje mi się. Yy, no bo nie, no, no, no bo nie chce mi się na jedynkę. Mi się nawet tu na jedynki nie chce, ale to co tam może być, nie? No trójka, ale to nawet, no nie chce mi się. W sensie, bawi mnie to, że twórcy serio myślą, że nam, graczom, będzie chciało się teraz z tych milioner, milionowych, kurwa, aukcjach, wiesz, że my zarabiamy tu trzykrotności i w ogóle legendarki to już nic, nic, już nic odkrywczego. I oni myślą, że nam, nam będzie się chciało jechać tu na jedynki, licytować te, pamiętacie te śmieci, te kurwa ramy łóżkowe, te wszystkie te najgorsze śmieci, żeby kurwa za sto, za sto pięćdziesiąt czy za dwieście dolarów aukcję wyrwać i co ja mam z tym, i co, i co? Moim zdaniem te levele to powinno iść globalnie, no bo tak to mi się nie chce jechać tam i wbijać wszystko na nowo. No gdzie? No to sobie kurwa licytuj dwadzieścia godzin kolejnej grze, żeby, żeby kupować śmieci i, i co? No dla mnie to jest jakaś trochę pomyłka taka, sorry. Chyba że, chyba że twórcy myślą, że będziemy jeździć, kupywać tam te aukcje, ale nic nie będziemy brać, bo nam się nie będzie opłacać, ale to wtedy samo założenia tej gry trochę się, no wiecie o co chodzi, nie? Dlatego tu trzeba poczekać na większe zmiany, bo no ja jeszcze tu wrzucę odcinek dwa na piątych levelach aukcjach, ale to pewnie już w ogóle będziemy milionerami i ja już nie wiem, co ja będę miał robić. I wiecie, Okej, załóżmy, że mamy pięćdziesiąt tysięcy. My nie możemy jech- tutaj kupić sobie domu pięknego, willi której czy coś, bo tu już są, kolego, inne levele. I tu już niestety jest od jedynki, tu jakbyśmy przejechali tu do miasta, to już jest jedynka levele. I żeby kupić lombard, czy żeby kupić kurwa dom, to musisz spędzać kolejne dwadzieścia godzin na aukcjach, żeby levelować aukcje. No dla, no dla mnie, no, no niestety, to powinno iść globalnie bardziej, nie? Albo odgórnie, wiesz, ustalone, że tu są czwórki, trójki, czwórki, piątki, tu są jedynki, trójki i, i gracz musi jeździć, jeśli chce na wyższe, nie? Jeśli ma kasę. To tak powinno, odgórnie, a nie, że, że wiesz, w tym momencie dla mnie miasto to jest jak, jak wioska, a w wiosce mam aukcje jak, jak milionowe rzeczy, nie? Konstrukcja świata, tu jest problem z tym. Yy, content gry, no w sensie dla mnie to by było tak. To kasa decyduje, na jaką idziemy aukcję. Mamy więcej kasy, decydujemy się na ryzyko, idziemy na przykład do miasta i załóżmy, tu są same piątki, tu są same trójki, tu są same czwórki czy coś takiego, a na początku gry sobie licytujemy jedynki, dwójki tu. I to by było zajebiste. Jesteśmy coraz bogatsi, więc siłą rzeczy wyjeżdżamy na miasto, wtedy nie ma żadnych, że o, wbij level, żeby odblokować, tylko kupujemy sobie chatę, kupujemy sobie lombard w mieście i licytujemy same trójki, czwórki czy piątki. I wtedy to by było fajne. A tak, przegraliście trzydzieści godzin gry i okej, to teraz idź tutaj i wbijaj wszystko na nowo, e, licytuj gówniany sprzęt, który nie potrzebujesz, żeby wygrać ze sto licytacji, żeby dojść do tych samych leveli co tu. No, no, no jeśli oni tak myślą, że tak będzie nam się chciało, nam graczom tak się chciało robić, no śmiem, śmiem, śmiem wątpić w to, żeby nam się tak chciało. No, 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 no sorry. Śmiem w to wątpić, nie? No dlatego tu jest troszeczkę odgórny, ja bym wydał, na ich miejscu wydałbym ogromny update, taki zmieniający założenia rozgrywki. I tak jak mówię, kasa ma decydować, na jakie aukcje ty jedziesz, a nie jakieś ekspienie, nie? Tego. Nie. Ekspić to ty możesz, nie wiem, yy, kurwa, yy, możliwość, kurwa, upgrade'owania Lombardu, to wtedy. Tu jest problem, oni mają chujowe założenie do tej gry. Fajną grę zrobili, fajny content, ale no chujowe podejście. To powinno być odgórne. Miasto powinno mieć o wiele lepsze aukcje. Z reguły, no jedziesz kurwa na wojny magazynowe w mieście większym, to wiadomo, że masz lepsze rzeczy, co nie? Szansa na unikaty, legendarki, a tu są same syfy, stare łóżka, stare komody, no bo to jest wioska, od ludzie, wiesz o co chodzi? No, na ich miejscu bym tak zrobił, że to kasa, to gracz ma decydować, gdzie chce jechać. Na, przy- na przykład zaczynasz rozgrywkę, jeździsz na jedynki, dwójki tutaj, Kupujesz lombard lub go nawet nie kupujesz, tylko sprzedajesz tylko tu rzeczy jako, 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 jako klient. Tu bym w ogóle nie dawał możliwości kupienia tego lombardu, tylko cały czas jako klient, jako klient. Wtedy wyprowadzasz się do miasta, kupujesz sobie dom, kupujesz sobie lombard i już totalnie rozkręcasz biznes w mieście. Bo jaki sens ma, gdzie mój lombard zarabia tysiące, żebym ja zszedł tutaj na nowo, bijał levele i na nowo rozwijał lombard i na nowo wszystko robił. Na nowo kurwa czterdzieści godzin w grze. No, no sensu tu nie ma. Popracujcie. Mam nadzieję, że no jakoś to coś zmieni, nie? Ale to jest, no zobaczcie, e, no minus trzynaście tysięcy? To... A, bo następne zyski będą w kolejnym dniu, ale czemu minus trzynaście tysięcy? I im się tu coś pierdoli, serio. Jak minus? A, dobra, przepraszam, moja wina, bo chodzi o to, bo chodzi o to, że ja kupiłem ulepszenie dwadzieścia pięć tysięcy, tak. Czy dzisiaj mamy, będziemy na następny odcinek mieć piątkę w końcu? Mamy piątkę! Więc już wiecie, że na pewno będzie kolejny odcinek, w którym będzie piątka. Ja sobie zapisuję już teraz tylko i wyłącznie na dwóch save'ach. Cóż, widzimy się w kolejnym odcinku, w którym pokażę wam aukcję piątego poziomu. Czyli pewnie będzie taka zmiana, że będą praktycznie same legendarki i unikaty, a rzadkie będą już jak traktowane jak syfy, co nie? Pewnie tak będzie, pewnie tak będzie, nie? Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Kibicuję tej grze, ale czuję, że trzeba pół roku poczekać, żeby tu się konstrukcja świata zmieniła, bo oni źle to rozkminili, bardzo źle, fatalnie, nie? Mam nadzieję, że, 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 że ta gra się rozwinie, nie?